Czy należy zawrzeć w umowie klauzulę poufności? Czy należy zawrzeć? To zależy. To zależy od tego, jaki jest cel tej umowy i też kto się domaga tej klauzuli poufności. Z reguły w umowach dosyć standardowym zapisem jest klauzula poufności, czyli że strony nie będą ujawniać publicznie informacji, które powzięły przy realizacji tejże umowy. No bo często jest tak, że jak wykonujemy umowę na zamówienie jakiejś drugiej strony, no to ta strona nas informuje o różnych swoich, o różnych aspektach prowadzonej działalności gospodarczej, no bo to z reguły jest to podmiot gospodarczy i wtedy oczywiście ma sens zawieranie takiej klauzuli poufności. Oczywiście przy założeniu, że taka klauzula poufności będzie miała jakieś zdroworozsądkowe ramy i będzie w miarę precyzyjna, tak? <coughs> Także można taką klauzulę zawrzeć, nie ma takiej konieczności. Pamiętajcie o jednej rzeczy, że w polskim prawie cywilnym i generalnie w cywilizowanych krajach w obrębie prawa cywilnego obowiązuje tak zwana zasada swobody umów, czyli strony mogą w sposób swobodny kształtować stosunek prawny, który je łączy, byleby to nie było sprzeczne właśnie z jakimś przepisem ustawowym, czy z dobrymi obyczajami, czy z naturą zobowiązania. Tak mówi artykuł 353 ze znaczkiem 1 Kodeksu Cywilnego, mówiąc, że możemy swobodnie ukształtować umowę, czyli zasada swobody umów. Może być taka klauzula, nie musi być. Bardzo rzadko ustawodawca <clears throat> ingeruje w treść umów zawieranych w obrocie gospodarczym.